Dopóki twoje nastawienie się nie zmieni, nic się nie zmieni. Wstajesz rano i zamiast być wypoczęty, jesteś zmęczony i zdołowany. Kolejny poniedziałek, a za oknem kiepska pogoda. Chciałbyś położyć się i najchętniej spać dalej, ale tłumaczysz sobie, że przecież musisz wstać do pracy. I wtedy zaczyna się walka z samym sobą. Musisz. Przez kolejne osiem godzin bijesz się z myślami. Moja praca jest do dupy. To istne piekło. Ile jeszcze tak można? Oby do piątku. Moi znajomi to banda bałwanów. Uff, nareszcie koniec. A teraz uważaj. To nie praca. To ty sam. Jak to jest, że będąc w mieszkaniu bądź w restauracji, czujesz się dobrze i masz znakomity humor. A gdy tylko pomyślisz o tym, aby iść do pracy, łapie cię dół i zniechęcenie. Czy różnica polega na tym, że jedno nazywa się mieszkanie, a drugie biuro? W tym, że ściany są pomalowane na kolor biały albo czerwony? W tym, że tam stoją jedne meble, a tam stoją drugie meble? Jedyna różnica jest w twoim nastawieniu. No bo gdzie są emocje, które odczuwasz? W nazwie biuro? W ścianach? W meblach? Czy w tobie? Gdyby sam fakt pracowania był powodem depresji u ludzi, to wszyscy ludzie na świecie idąc do pracy mieliby depresję. Ale tak nie jest. Są ludzie, którzy kochają swoją pracę, którzy kochają cztery ściany w mieszkaniu i w biurze tak samo mocno. Są ludzie, którzy w swoim mieszkaniu czują się dobrze, a gdy idą do pracy i rozmawiają z innymi ludźmi, to czują motywację i dobre nastawienie. Więc jak widzisz, jedyny powód twojego niezadowolenia z pracy jest w tobie, w twoim nastawieniu do tej pracy. I gdy weźmiesz za to odpowiedzialność i zmienisz swoje nastawienie, to pójdziesz do tej pracy i do tych samych ludzi, ale ty już nie będziesz się czuł tak samo. Będziesz radosny i szczęśliwy, bo wszystko zaczyna się w tobie.